Elo, elo, witam. Dzisiaj jest kolejny film, za mną Clipper.
Pytam, czemu mnie nie ma, tak?
Pytania a propos czemu jestem z diaksowej zbroi.
Hejka.
Wygląda sytuacja następująco. W tej skrzynce otrzymałem pełno diaksów od Piotera, za co serdecznie dziękowałem.
Patrz, patrz, co tam jest. Patrz, co tu jest.
Ode mnie też dostał diaks.
Od Mentosa podobno też, za to też dziękuję.
Ode mnie dostał 6 staków ziemniaków, pozdro.
I takie ziemniaki.
Spoczko.
Cały tekstowy set z tormosami.
I bardzo fajny secik mogę wam pokazać. Nie prosiłem o to, ale bardzo fajnie, że dostałem takie coś.
O, lagi, ale lagi.
Nie bij mnie kością.
Brian próbuje walczyć z Creeperem.
Jakoś dużo zadaje koszt, czy nie?
Coś tam zadaje. No, głównie niż mi zbroja.
Konrad, co ty robisz?
Zabiłem go.
Konrad pobiegł, nie uderzył Creeper.
Głównie niż...
Nie zabiłeś go, nawet go nie trafiłeś, jak go zabiłem.
Aha.
Dobra.
Ze zmian. Chyba to było widać w poprzednim filmie, bo nie wiem, co się usunęło z tego filmu, bo film jest usunięty.
Biorę.
Ale dużo nie zmieniłem, bo to był krótki akurat odcinek, na szczęście.
Dobra.
Patrz.
Metro skończyłem, już działa.
Chłop to kradnie już farmę. Chłop to kradnie farmę, nie?
Brian nim jedzie. Tam
No
Miło.
będę robił wyspę i przystań, i statek tam chcę zrobić mały.
normalnie. Statek, o tym nam nawet nie mówił.
Co to jest za jakiś tunel?
Co to jest za jakiś tunel? Hater!
Ten od razu będzie hejtował.
To jest taki tunel, że użyłeś mój wagonik bez pozwolenia. No, czemu? Stój.
Ej, chodź,
To wolne.
Wyjdź.
Mentos, walimy wiadro.
Ale ja nie mam wiadra. Znaczy mam wiadro, ale nie mam...
Brian. Dzięki.
To idź se nabierz wody,
Co mnie wolno?
Rzuć mi ten wagonik, ok?
nie? Proste. Wiadro wody zawsze musi się mieć przy sobie.
Okej.
To jest bardzo potrzebne akurat.
Nie wiem, to jest.
Minecrafcie jest
Rzuć ten wagonik, ok?
No, w sumie racja.
100%
<laughs> Co ty robisz w ziemi?
<laughs> Konrad.
No wyjdź z tej ziemi.
Czasami bez wiadra wody masz lipówę, nie?
Dziękuję.
Kilka wiatr.
Spadasz z wysokiego miejsca i zobacz, masz lip.
Tu zrobię sobie wyspę taką, jak będzie wyglądała jak normalne
A.
Albo jeśli masz dobry
Siadło.
biom.
refleks i umiesz, to robisz po prostu tak.
I dorobię tam łódź obok. To są w ogóle te
I tyle, nie?
Co?
żółwie.
Jeśli masz refleks, to zobacz, poczekaj, niech mnie zaloguje na serwer.
Co ty porobisz, Konrad?
O, patrz.
Co tu robię?
Nie zalewaj mi wody, bo mam wtedy lagi. Tego zalewasz.
Okej.
Patrz. Patrz, patrz.
Brian, jakie było pytanie?
Wchodzisz na górę, nie? Jeśli masz dobry refleks i nie chcesz stracić
Po co to zbudowałeś tak tylko tak?
Po co zrobiłem tą kolejkę?
HP, to patrz, co robisz, zobacz.
Przecież ja wiem. Ja wiem, o co ci chodzi.
Żeby nie musieć przebiegać wokół wody.
Poczekaj, bo ja źle zrobiłem, bo spadłem trochę.
Patrz na to.
Ja mogę ładny most zbudować.
Siadło.
Dobra, już mam kolejkę, nieważne.
Nie, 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 właśnie nie o to chodzi. Jeśli nie masz wiadra, zobacz. Zobacz, co się robi, jak nie masz wiadra, patrz.
No umierasz.
<clears throat>
Jak nie masz wiadra, to umierasz.
No nie. Patrz.
No, włączasz sobie latanie i nie ma.
Popchnij mnie, popchnij mnie.
I wtedy...
Aha, czekaj, to idę cię popchnąć.
Popchnij mnie tutaj.
Czekaj, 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 czekaj.
Włączasz sobie latanie i wszystko po sprawie, proste.
Czekaj, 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 czekaj.
No, i wtedy szybko klikasz spację, wtedy latasz i nie dostajesz obrażeń.
Brian wyjaśnił.
<laughs> Było dobre.
I zobacz, nie dostanę obrażeń. Tylko niech mnie wczyta.
<gasps> Jezus.
Dostałem dwa. Chłopie. To jest... To działało. Aha, bo to... Dobra, nieważne, to nie ta wersja.
Zadziałało to latanie. Rozumiesz to?
Matko, Brian, przestań.
To działa.
To nie jest fajne, jak tak robisz. Dobra, chodź, idziemy kopać diaksy. Chodź, chodź pod oceanem
Z X-rayem.
Diaksy na X-rayu.
są więcej diaksów. Pod oceanem są.
X-ray, no.
Nikt nie ma X-raya.
Wiesz, jak oddychać pod wodą, Mentos?
Mam tak.
Mentos, wiesz, jak pod wodą
Wiesz skąd ile mam
Ja.
oddychać?
tych?
Zobacz.
Ale czego?
Patrz, robisz tak.
Czego, Brian,
Wylewasz
Diaksów
ile masz?
z wiadra wodę.
stack i 20 stack.
Zobacz.
Ale czego?
Wylewasz wodę. Nie. Pływasz tutaj, zobacz. Chodź.
Ja dalej nie kumam, czego masz stack.
Jesteś?
No.
I zobacz na to. Ja mam jeszcze tylko 3, 4 mam te z tlenem, mam 3 te z tlenem, mam 2 te z tlenem, mam jedno te z tlenem i patrz na to.
No wow, Piotr, jakby nikt tego nie zauważył.
No fakt, nie kliknąłem tego.
Nie topię się.
No, bo zabierasz wodę i ona się po chwili wypełnia.
Widzisz?
<clears throat> Co? Bo woda się poci i wypełnia? Co?
Po chwili się wypełnia.
Co? What?
Ja zrozumiałem, że woda się
Zobacz,
Po chwili się
poci i
widzisz, się nie
wypełnia.
wypełnia.
utopiłem. I się jeszcze nie utopiłem.
Patrz, Piotr. Patrz, Mentos, jeszcze mam inny sposób. Pa, robisz tak i wtedy możesz oddychać. Możesz oddychać wtedy.
Ty, a ja będę mógł.
Ten sposób jest lepszy, co ja mu pokazałem.
To idziemy się kopać. Kopię się w dół.
Ci się licytują o sposoby oddychania pod wodą.
To za lamus.
O nie, utopię się.
Czemu użyłeś mojego wagonika bez pozwolenia? Jak zniknie mi kolejny wagonik, już trzeci,
Co?
Chłop nas zabudował tym.
to biorę za ciebie żelazo za niego. Od ciebie. Co? Nieważne, skrzyczałem cię niepotrzebnie.
Ej, ja się utopię zaraz.
No i dobrze, to.
<clears throat> Nie użyłeś mojego wagonika, sorry, jestem ślepy.
Ej, ale on jest debilem, nie?
Kto?
Patrz, nie topię się.
Ej, Brian wziął nas podkopał, wziął nas zabudował, żebyśmy się utopili w tym.
Żartujesz.
No nie! Nie idź ze mną, nie idź ze mną do tego samego.
No, nie żartuję.
Nie ja.
Więc mamy, masz pod...
No to nie ja, nawet nie miałem przy sobie kobla.
Chyba tak, ale nie wiem.
No to ty.
Mam kobla w ekwipunku, ale nie miałem w ręce, tak.
Matko, chłopie, to ty, bo ty masz tylko smooth stone'a, tylko ty masz smooth stone'a.
I ja postawiałem pochodnie. Jak cię zobaczę, to cię zabijam, jakby co. Bo mnie zdenerwuje.
Nie.
No, zamiast schodzić, no.
Co?
No.
Weź daj sobie spokój. Jak mnie zabijesz, masz karę i tyle. Tak? Prosto.
Nie.
Dziękuję.
Jezu, on mnie denerwuje, Konrad. Oskarża mnie.
Musisz sobie z tym radzić.
A jak ty ludzi denerwujesz. Dobra, ja się do ciebie kopię to z powrotem.
A jaki enchant? O właśnie, ja kilofa sobie nie enchantowałem, to też sobie zenchantuję.
Odpalam.
Co tam, że nie mam expa? Po co exp?
Ja pierdzielę, ja zapomniałem wiadro wyjąć. Dobra, lecę do tego, lecę tam do dziury.
Ja wezmę sobie jeszcze.
Diamentowy kilof na wydajności 2.
No śmieciu, zostaw to, no kurde. Możesz to mi zostawić? No to za śmieć, znowu wlazł do czyjejś dziury i znowu będzie wszystko zabierał. Zostaw to.
Dobra, przejdę się po starej części mapy, tak zwanej.
I no śmieć mi wszystko zabrał.
Nie, ja miałem wypełniony ekwipunek.
Chłop mi zabrał expa, no dzięki.
Ej, czy oni zrobili ten dach ładny?
Ja pierdzielę, co za idiota.
Nice, zrobili to.
No i mam pierwszy level, super. Cieszę się.
Jak można być takim idiotą? Wszystko każdemu zabierać. Ej, wiaderko wody masz mi oddać.
Family friendly content.
Możesz mnie nie bić, Brian.
Jesteś wklęśniakiem? Co to znaczy?
No nie bij mnie, no możesz sobie stąd iść.
Ale się postarali. Za jednego diaksa.
A ty nagrywasz ciągle, czy co?
Łuk z smoką. No dobra, może ma to trochę sens.
Robi live'a, bo odpowiada widzom na pytania.
Nie, nie, nie mam live'a, odcinek nagrywam. Za 5 diaksów jest gładki kamień?
A.
Co?
Ej, Brian, możesz stąd wyjść i nie wchodzić tutaj.
A nie, to jest oddzielenie, dobra.
No nie bij mnie, no kurde. Możesz mnie nie bić.
Ej, skrzynka za jeden diaks jest fajna.
No nie bij mnie, no nie bij mnie, bo zaraz dednę, no kurde, możesz mnie nie bić.
Tam na razie nie ma produktów.
Ale jest minimum.
Mam 2 HP. Co za typ.
Ale to też fajne.
A, dobra, nie skumałem to, co powiedziałeś, Konrad.
Idź stąd.
Jezus Maria. Jestem debilem.
No masz stąd iść.
<laughs> Bez przesady.
Czemu?
Masz stąd wyjść, po prostu i tyle.
Przestań. Naprawdę polecam ci przestać. Chłopco zaczyna wszystkich bić.
Nie ma sądu. No, bo mnie przyzwałeś.
Jak cię przezwał?
Zabiję to osoby, które mnie przyzwały. I zabiły.
Zabiłem, bo powiedziałem, że jeśli nie wyjdziesz stąd, to cię zabiję. I zrobiłem tak, jak powiedziałem.
Ale powiedziałeś wyjdź stąd, wyjdź stąd.
Ała!
No, mówiłem, wyjdź.
Powiedziałeś
Ej, szkielet mi nic nie zadał!
Ej, Mentos powiedział, naprawdę,
Co?
Odaję wiaderko też.
Mentos ominąłeś diamenty.
No chyba nie.
Ja się kopałem obok ciebie i ominąłeś diamenty. <laughs> Haha, ale jaja.
No nie.
Tutaj były diamenty. Bo pierw prowokujesz, a potem się dziwisz, czemu ktoś cię zabił.
Dobra, coś mi nie wyszło odpalenie tej kolejki tym razem.
Jak przezywasz, to się potem nie dziw, jak ktoś cię zabije.
Jakie on ci przezwisko powiedział, ja dalej nie wiem, XD.
Ty mnie nie zabijesz, to ja cię zabiję. Mimo tego, że mam żelazny... Ej, mimo tego, że mam żelazny set i mimo tego, że nie mam miecza z Fire Aspect, ani knockback, ani niczym, to cię zabiłem. Rozumiesz?
Prowokacja. Ja cię nie uderzałem czemu.
Prowokacja. Wymienianie z ekwipunku?
No nie, w ogóle nie. Chodził z sikierą, chodzi sikierą i mówi, że ja cię cały czas nie zabijam.
Może trochę tak.
W ogóle gdzie jest Mentos?
No właśnie nie wiem, co się z nim stało. Ha, i co teraz?
Może moneta po prostu wywaliło.
Możecie mi skoczyć zombiaki do kolan, bo jesteście takie słabe.
Tak, chyba moneta wywaliło, bo ale musiał po prostu skończyć, nie?
No.
Nie zabił.
Szkoda.
Dobra, Brian, po prostu nie zabijamy się i tyle, dobra? I tyle. To tyle mi wystarczy. Żebyś nikogo nie prowokował, nikogo nie zabijał i to będzie git.
Następne zabójstwo, bo już za długo się kłócicie. Następne zabójstwo grozi banem jednodniowym.
Jakoś on mnie kilkanaście razy zabijał.
Spoko.
No to, ale mówię, tak długo już się zabijacie, że to następne grozi tym banem.
Co? Nie dostał ban.
Bo to już jest za
Mnie o wiele
No po prostu
dużo tego.
więcej zabił.
ja chcę się pogodzić z nim, bo ja nie lubię się kłócić z kimkolwiek.
No i mnie zabiłeś.
No bo ale ostrzegałem cię, jeśli nie pójdziesz, to cię zabiję.
Brian, chcesz, żeby Piotr otrzymał karę za to?
Ostrzegałem.
Brian.
A jeśli ktoś
Co?
Brian, no, czy chcesz, żeby Piotr otrzymał karę za to, że cię zabił wtedy?
ci powie,
Nie, nie otrzymał.
Ale czy chcesz?
Otrzymał wtedy karę że...
otrzymałem.
<clears throat>
Się pytam, czy chcesz, żeby ją dostał, proste.
Nie wiem.
Ej, jesteśmy na zero, bo on i Mentosa, Brian próbował utopić mnie i
Obojętnie.
Następnym razem nie ustalajcie sobie sami, co jest
Mentosa.
Nie, nie utapiałem.
na zero, tylko powiedzcie mi, ja rozwiążę sprawę.
Ja nie utapiałem, ja postawiłem pochodnie po pierwsze. A po pierwsze oskarżać, a to mógł być przypadkiem Mentos mógł postawić.
Chłopie, nie, bo Mentos nie miał nawet w ekwipunku takich rzeczy, a więc nie mógł przez przypadek postawić.
A skąd ty wiesz, co mają to mamy w ekwipunku?
Po prostu przyznaj się, że to ty. Przyznaj się, że to ty postawiłeś Smooth Stone'a, bo tylko ty przepalasz Smooth Stone'a. Ty przepalasz Stone'a na Smooth Stone'a. Nikt więcej na serwerze, tak?
Nie, ja akurat nie miałem tego, ja miałem sam kobl.
Więc dobrze, ktoś nas zabudował i to byłeś ty, bo ty byłeś ostatni. Mentos był pierwszy, tak? Więc proszę, nie kłóć się.
Ja byłem na samym dole.
A poza tym wylałeś nam wiaderko wody, żebyśmy się utopili.
Nie.
Dobrze, po prostu przestańmy się kłócić i to będzie sprawa rozwiązana, dobrze?
Nie.
No, to ty chcesz karę, Brian, nie rozumiem cię.
No właśnie ty chcesz...
Bo on mnie oskarża o to, że ja dałem, ale to nie ja dałem.
Ale powiedział, że odpuszcza ci, tak? Powiedział, że ci odpuszcza, to przestań, jak chce się pogodzić w końcu.
Ale tak dalej uważam.
Nie, nie uważam.
Ty nie wiesz, kto co ma w głowie XD. Po prostu jak się z tą pogodził, to jest koniec kłótni. To nie jest już problemem.
Chcę się pogodzić, bo nie chcę się z nikim kłócić.
Trudne sprawy na serwerze.
Ale masz lagi, Konrad.
Trochę. Może. Może nie. Nie odczuwam lagów.
Czemu dostałem HP? Od czego ja dostałem HP?
Mam 3 kreski, o co ci chodzi? 4, znaczy full.
Dostałem pół serduszka, nie wiem od czego. Dobra, nieważne.
Od powietrza. Powietrze czasami jest niebezpieczne.
Aha, Brian, no tak.
Minecraft jest realistyczny.
Jak chcesz się pogodzić, no bardzo. Tak samo wylewając wiaderko wody, Brian, jak chcesz się pogodzić, to łudź się. Jeśli nie chcesz, to nie. Prosto.
Te lepsze zrobione się usuwają, kumasz?
No. <laughs>
Ale teraz mam robione w, jak to Sosek mówi, w Paincie.
Zgasiłem
Kiedy
niechcący zgasiłem ognisko Mentosa. To przez przypadek. Trudno. Słuchaj, potrzebuję mojego kowadła. Moje kowadło gdzie jest? Ja już poszedłem do Mentosa z przyzwyczajenia, nie?
Nie masz kowadła.
Ej, dobra, Brian, czyli zgoda czy... Brian, zgoda czy nie zgoda?
Nie.
Yes or no? If you speak yes, będziesz zgoda z Piotr.
Brian, wiesz, że to ty masz przewalone, a nie ja.
Widzisz, mówię, ja mam.
If you speak no, będziesz wojna z Piotr.
Widzisz, dalej tak uważa.
What your decision?
A nie chcesz wojna z Piotr.
Ja nie chcę się z nikim bić. Nie lubię wojen. Jestem pokojowym graczem.
Nie lubię wojny, wyjdź stąd albo cię zabiję. Nie lubię wojny. No.
<laughs> No to akurat było śmieszne.
Ale bo robiłem to tak średnio. Bo robiłem coś z Mentosem, tak?
Ochrona przed pociskami, jakie...
Kiedy jesteśmy w kopalni z Mentosem, ty przychodzisz do nas i jak zwykle z tamtą kopalnią było, przyszedłeś, zabrałeś mi.
Ja tylko stałem sobie. I przyszedłem po itemy.
Dobrze. Ale przeszkadzasz mi. Dobra.
Bo się utopiłem.
Komuś to może przeszkadzać.
A, Hubert.
Jesteś z przodu, kopiesz sobie z przodu, ja sobie z tyłu stoję.
To się ma świecić, a nie dobyć jakieś dobre. Ej, wy też enchantujecie rzeczy tylko po to, żeby się świeciły?
W tym problem.
Ja tak robię czasem. Żeby ktoś się bał, żeby podejść do mnie, żeby mnie zacząć bić, nie? Ale to jest dobra taktyka, chłopie. Masz jakieś ochronę jeden na tych, a ktoś się boi do ciebie podejść, bo widzi, że masz enchant. <clears throat>
Który sobie skina taki, który ma klatę.
Skina, który się błyszczy jak enchant.
No.
Nie, ale to jest bez sensu akurat. To. I w ogóle na tym nie mamy nederytu na tym serwerze.
Czemu?
Kurde, szkoda.
Nederytu?
I tak byś nie wykopał.
Co to jest?
Netherite.
No, nederyt po polsku.
I tak, jakbyś wykopał, to i byś na przykład w 5 minut albo w 10 minut byś znalazł, to byś miał X-ray.
I don't know. I love Poland. Ej, czyja ta ściana w ogóle?
No, bez kitu, bo to się znajduje raz na maksymalne to jest raz na pół godziny znajdziesz, nie?
Ej, 360.
To jest rzadsze,
Jaki raz na pół godziny?
Wow.
tak, bo to jest rzadsze niż diamenty. Nederyt.
Przecież youtuberzy, ludzie, którzy to szukają kilkanaście godzin, znajdują tak mało.
Śmieszny jesteś. Kilka godzin tego poszukasz i znajdziesz. Minimum 30 minut szukasz.
Minimum.
Nie.
Maksimum, minimum. Właśnie minimum. Nie maksimum, tylko minimum.
Minimum.
Jeśli mniej poszukasz, to znaczy, że masz
Sprawdź sobie.
Ja po prostu sobie gratuluję po prostu.
X-raya, nie?
Jak miną ci pół godziny i w końcu stwierdzisz, że tego nie znajdziesz, odpalasz sobie X-raya i znajdujesz w pół godziny.
Elo Briap. <laughs>
Chyba w 10 minut, chcesz powiedzieć.
No.
X-Ray Player.
Dobra, tak.
Mentos mówi, że sorry, musiał kończyć, robi lekcję. Pozdrawiamy Mentosa.
Pozdrawiamy Mentosa.
A ja myślę, że ty.
No ja mówię, że Mentos mówi, że musiał kończyć.
Kiedy Fortnite? Konrad.
No.
Kiedy Fortnite?
Kiedy Fortnite? Dzisiaj wieczorem. Może.
Który?
Madas, ty będziesz chciał grać, czy nie?
Co gdzieś?
Co dnia z PS Pluska.
No czemu ja nie mogę wrzucić tego do piecyka, no? O co to mam? A dobra, teraz mam. Dostałem szóstkę z matmy ostatnio.
O fuck.
To ten.
Czemu pobiłeś nauczycielkę?